Paulina Krupińska do tej pory konsekwentnie dbała o to, aby nie pokazywać twarzy swoich dzieci w mediach społecznościowych. Należy do grona mam, które dbają o ochronę wizerunku swoich maluchów, jak Anna Lewandowska czy Małgorzata Socha. Paulina Krupińska jednak kilka dni temu zaskoczyła swoich fanów, publikując zdjęcie z małym chłopcem, którego twarz jest całkowicie widoczna. Fani zarzucili jej podwójne standardy. Mój słodziak Antoś, podpisała zdjęcie była Miss Polonia. Z komentarzy pod fotografią wynika, że wielu obserwujących jej konto uznało, że widoczny na zdjęciu chłopiec to dziecko celebrytki. Niektórzy komentujący stwierdzili także, że jest on podobny do męża gwiazdy, Sebastiana Karpiela-Bułecki. Super, że nie pokazujesz dziecka od tyłu jak robią to niektóre tak zwane gwiazdy, piękności, do tatusia podobny, czysty ojciec, piszą użytkownicy Instagrama, żyjący w przekonaniu, że Krupińska pokazała swojego synka. Tylko kilka osób zwróciło uwagę na to, że widoczny na zdjęciu chłopiec nie jest synem Pauliny Krupińskiej, a jej chrześniakiem. Dziecko uwiecznione na zdjęciu jest zdecydowanie za małe, by być dzieckiem byłej Miss Polonii. Jest mamą dwójki dzieci, prawie czteroletniej Antoniny oraz dwuletniego Jędrzeja. Do tej pory modelka stroniła od publikacji zdjęć swoich pociech, a jeżeli to robiła, dbała o to, aby maluch był widoczny z tyłu lub z boku, ale nigdy z przodu. To dlatego ostatnie zdjęcie Pauliny Krupińskiej wywołało tyle emocji.